Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj przechodzimy do Pana Jezusa jako proroka. I taki chyba fragment najbardziej znany, czy taki fragment, który no, myślę, że w tym kontekście trzeba zacytować. To Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, 14 i 18 werset. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas i ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. To pełnej łaski i prawdy dotyczy Słowa, czyli Słowo pełne łaski i prawdy ciałem się stało i zamieszkało wśród nas i ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca. Czyli zwróćmy uwagę, że kiedy Słowo ciałem się stało, kiedy zamieszkało pośród nas, to ujrzeliśmy. Ujrzeliśmy chwałę tego odwiecznego Słowa, chwałę, innymi słowy, jaką ma jedyny Syn od Ojca, bo tu się pojawia właśnie też, myślę, że to jest dosyć ważne, żeby gdzieś nie utożsamić tego zwrotu, że Słowo ciałem się stało, że po prostu coś się wydarzyło, co było tylko powiedzmy jakimś pomysłem czy czymś takim, tylko że to Słowo ma rzeczywiście swoje odwieczne istnienie i to, że Słowo ma swoje odwieczne istnienie, jest potwierdzone w tym, że tłumaczeniem tego stwierdzenia Słowo ciałem się stało jest to, że ujrzeliśmy chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, czyli równie prawdziwe jest to, by powiedzieć, że Słowo ciałem się stało, jak i to, że ujrzeliśmy chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca. Czyli Słowo jest jednocześnie jednorodzonym Synem Bożym, odwiecznym Synem Bożym, zrodzonym z Ojca, czy już tam nie wchodząc w te zrodzenia, które powiedzmy nie są takie oczywiste, ale generalnie chodzi o to, że odwieczny Syn względem Ojca ma chwałę i Słowo, kiedy ciałem się stało, żeby zachować jakby ciąg tej narracji, która się pojawia w pierwszym rozdziale, jest właśnie powiedziane, że no też jakby no ono wtedy ujrzeliśmy tą chwałę odwieczną Syna od Ojca, bo Słowo ciałem się stało. I 18 werset. Boga nikt nigdy nie widział, lecz jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, objawił go. Czyli zwróćmy uwagę, znowu jest powiedziane, że no Bóg sam w sobie jest bytem niepoznawalnym, ale jednorodzony Bóg, czyli ten Bóg, który właśnie jakby którym jest poznawalny, który jest na łonie Ojca, objawił go. Dlaczego go objawił? Można dyskutować, jak to wszystko, no nie będziemy wchodzić w chrystologię dzisiaj. Ta chrystologia w Starym Testamencie też jest. Jest anioł Pana, o którym nie wiem, czy mówiłem, czy nie mówiłem, ale generalnie jakby na to nie patrzył, werset brzmi bardzo wyraźnie. Ten jednorodzony Bóg tego Boga, o którym ten pierwszy rozdział mówi, który jest tożsamy z Ojcem, objawił właśnie będąc uprzednio na łonie Ojca. I teraz co z tego wynika w kontekście proroctwa? Myślę, że no wynika taka jedna prosta myśl, która nie jest prosta, która w gruncie rzeczy jest chyba takim jednym z najgłębszych myśli, myśl, która się będzie później przez całą Ewangelię Jana powtarzać. To znaczy, że widząc Syna widzimy Ojca. Znaczy nie w tym sensie widzimy Ojca, że Ojciec i Syn jakby są jedną osobą, bo nie są jedną osobą, ale są jedną naturą, mają ten sam charakter, mają właśnie tą samą łaskę, mamy tą samą prawdę. Ktoś mógłby zadać pytanie, jak to jest możliwe. No, możliwe jest tak, że właśnie kiedy Pan Jezus mówi, jak On działa, mówi, że nigdy nie działa wbrew Ojcu, że wszystko jakby co robi, robi w zgodzie z Ojcem. Czyli jest pełna harmonia, jest pełna, właśnie jest, można powiedzieć, jedna istota, która gdzieś ostatecznie w jakimś sensie jest jakby ta jedność istoty, ona nam wskazuje na jedność Boga. Bo jakoś tajemniczo Bóg jest jeden, będąc w trzech osobach, co jest oczywiście jednym z trudniejszych kwestii do wymyślenia, do przedstawienia sobie jakoś konceptualnie, wyobrażenia. Natomiast sednem właśnie tego, co chcę dzisiaj powiedzieć, to jest to, że jakby Jezus Chrystus jest jednym wielkim, pełnym objawieniem Bożym. Zresztą później o tym również mówi w liście do Kolosan apostoł Paweł, kiedy mówi, że w nim zamieszkała cieleśnie pełnia boskości. Jakby to jest ta sama myśl, z trochę innej perspektywy, ale idea jest ta sama. To znaczy, kiedy mówimy o proroctwie, no to proroctwo w jakimś sensie, oczywiście nie w sensie fizycznym, ale w sensie charakteru, w sensie atrybutów bożych, w sensie pewnej Bożej natury. Patrząc na Syna widzimy Ojca, patrząc na Syna widzimy Boga jako takiego. To jest bardzo ważne. Myślę, że to jest nie tylko kwestia jakichś takich właśnie uczuć, nie tylko kwestia tego, że nie wiem, Pan Jezus był miły i tak dalej, takie różne rzeczy, które gdzieś się trochę nam kojarzą, że taki kochany był, no takie powiedzmy takie trochę ludzkie wyobrażenia, no ale też dzieło Chrystusa, to jakby czego Jezus dokonał, tak? I to w jaki sposób tego Jezus dokonał. To, że właśnie był miłosierny, to, że zmarł za nas, pomimo tego, że myśmy byli grzeszni, kiedy byliśmy ciągle jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. To, o czym mówi apostoł Paweł. Czyli widzimy tak naprawdę nie tylko naturę, ale też wolę, można powiedzieć, wolę Bożą, wolę objawioną w Chrystusie i Ojca, i Syna, i Ducha ostatecznie, wolę ratowania grzesznika. I to właśnie miłosierdzie, ta łaska I ta prawda o Bożej nie tylko o miłosierdziu, o Bożej sprawiedliwości, o Bożej świętości, to wszystko się ujawnia w Chrystusie. On jest pełnią objawienia sam w sobie. Kiedy będziemy mówić o jakichś tam innych, dalszych, powiedzmy sobie, prorokach, o apostołach, to ostatecznie będziemy zawsze mówić, że oni jakby tylko odzwierciedlają tę pełnię. Zresztą to samo trochę jest powiedziane w drugim Koryntian, gdzie jest mowa o tym, że właśnie, że Mojżesz tam patrzył na oblicze Boże, musiał zasłonić, ta zasłona dalej jest zasłonięta, ale w Chrystusie zostaje odsłonięta. My wszyscy wtedy z odsłoniętym obliczem, oglądając jak w zwierciadle chwałę Pana, zostajemy przemienieni w ten sam obraz z chwały w chwałę, jak to sprawia Pan, który jest duchem. To jest 3:18. Znowu ten sam obraz. Jakby On jest pełnią objawienia. Ta pełnia objawienia wpływa na nas i w związku z tym my coś możemy wchłonąć, my możemy coś przyjąć, zaabsorbować, możemy stać się inni. Właśnie dlatego, że pełnią objawienia jest wcielony Syn Boży, jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, który stał się ciałem, pełen łaski i prawdy. Panie, dziękujemy Ci za to, że jesteś kimś takim. Dziękujemy, że stałeś się jednym z nas, że możemy właśnie na tym się oprzeć, że po prostu ta pełnia objawienia jest dla nas dostępna w Tobie i daj nam w tym żyć i daj nam z tego czerpać, daj nam się tym cieszyć i daj nam Ciebie za to uwielbiać. Polecam wspieranie mojej służby. Już niedługo lecę do Tanzanii. Będę wdzięczny za wszelką pomoc. Z Bogiem i do zobaczenia.